pierwszego listopada. Jak wiecie, pierwszego listopada chodzi się na groby z rodziną i pali znicze zmarłym. I u mnie też nie było inaczej. Najpierw poszliśmy do kościoła, bo u mnie w kościele otwierają raz w roku takie wejście i tam są wszystkie kości tych zmarłych, wszystkie ich relikwie i otwierają jeszcze jedno wejście, wejście pod ziemię i tam są wszystkie groby i prochy. Możecie spróbować zgadnąć w komentarzach, co to jest za kościół. No i jak wychodziliśmy, zobaczyliśmy na placu, że stoi tam tuk-tuk. No i wyszliśmy z kościoła i poszliśmy na groby. W miejscu kupiliśmy tam cztery znicze. No i tam zapaliliśmy trzy znicze tym wszystkim, którym znamy i został nam jeszcze jeden. I zapaliliśmy go nawet nie wiem komu. No i zrobiło się ciemno. Mówię wam, cmentarz po ciemku jest taki piękny. Teraz ciekawostka. U mnie na cmentarzu leży dość znana osoba. Janosik.
Musimy ich odbić.
Trzeba by jakimś sposobem.
Ale jakim? He? Gadaj, kiedyś taki mądry.
Mam!
Nie tam, gówno most. <laughs> To jest prawda.
Po cmentarzu poszliśmy na pizzę. My ją obczailiśmy w tamtym roku, ale naprawdę jest taka pyszna, jest taka dobra, jeszcze z ostrą oliwą, ale o ostrym dowiecie się dopiero w następnym odcinku. Teraz krótkie wyjaśnienie. Dość długo mnie nie było, ale to dlatego, że szykuję dla was cztery naprawdę mocne filmy. Jeden mocny, drugi jeszcze mocniejszy. Ja po prostu nie nadążam z montażem. To nie jest tak, że mi się znudziło, że straciłem wenę, bo ja cały czas chcę dla was nagrywać. Mam cały czas mnóstwo nowych pomysłów na odcinki, ale po prostu ten montaż, ale spokojnie jestem i filmy będą się pojawiać. Takie krótkie wyjaśnienie. Życzę wam miłego dzionka. Trzymajcie się. Yo!